Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, dzisiaj nagram filmik, którego nie ma u mnie na kanale, e, a chodzi o zakładanie, zakładanie krewetkarium, e, krewetkarium dla Neocaridin. Tutaj sprawa jest bardzo prosta, tak naprawdę e, nic byśmy nie musieli e, dodawać za bardzo pod podłoże. E, wystarczy tylko e, wsypać podłoża, zalać wodą z kranu, przy jakiejś tam podmianie dodać ewentualnie dojrzałej wody z innego baniaka, zrobić parametry pod neocardiny i, i sprawa jest gotowa. Dlatego ja też tutaj nie będę jakoś za dużo wymyślał, aczkolwiek chciałbym wam, chciałbym wam pokazać, jakiego podłoża użyję. Są różne podłoża, droższe i tańsze. Ja, będąc jak zwykle w trzmielu, mam ciężki orzech do zgryzienia. Ciężki orzech do zgryzienia, bo nigdy nie wiem, jakie podłoże wybrać, bo jeśli chodzi o neutralne podłoża, to wybór jest przeogromny, nie? Wybór jest przeogromny i pokażę wam tak. Swego czasu kupiłem podłoże czarne o takim dosyć grubym granulacie, nie? I miałem już prawie dwa tygodnie temu zalewać baniak właśnie na tym podłożu. Kupiłem dwa worki, stwierdziłem, że dwa litry na takie małe akwarium trzydzieści na trzydzieści mi wystarczy. Więc kupiłem dwa worki takiego, takiego podłoża. Mega tanie, trzy złote za litr, nie? Kupiłem takie coś, ale będąc w Trzmielu ostatnio, chłopacy namówili mnie, żebym wziął podłoże to, nie? Też czarne. To jest piasek kwarcowy barwiony. Yy, piasek kwarcowy barwiony. Oni powiedzieli, że bardzo, bardzo fajne podłoże, że ludzie sobie chwalą, że bardzo, bardzo dużo tego podłoża im schodzi. Podłoże jest świetne, rewelacyjne. No i ponoć nie trzeba jego jakoś super płukać, co za momencik sprawdzimy. Tutaj mam wiaderko, wiaderko z wodą. Otworzymy sobie takie podłoże. Otworzymy sobie takie podłoże. Wsypiemy do wiaderka z wodą i zobaczymy, jak to wygląda, nie?
Pokażę Wam jeszcze z ręki, bo nie wiem, czy na kamerze było dobrze widać. Zobaczcie. To jest taka, taka granulacja. Dobra, wsypiemy sobie worek. I faktycznie, i faktycznie nie brudzi wody. Zobaczcie. Wsypaliśmy worek. Woda ani nie jest mętna. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo światło już mam tutaj kiepskie o tej porze. Ale ani woda nie jest mętna. No jest, jest świetnie, świetnie. Mało, mało które po, po podłoże tak się fajnie zachowuje. Przeważnie te tanie podłoża neutralne to trzeba kilka razy przepłukiwać, żeby, żeby to miało sens. A tutaj widzicie, jest, jest ekstra, nie? Ale wsypiemy drugi worek. Wsypiemy drugi worek. Ok. Sobie odsunę na razie to akwarium. No, rewelacja. Rewelacja. W ogóle ani, ani troszkę syfu nie ma. Zobaczcie. Zero, zero jakiegoś zmętnienia. Zero jakiegoś zmętnienia, czy, czy jakichś syfów pływających. Także no, podłoże, powiem Wam, że, że fajnie, fajnie. Akwarium, jak już mówiłem, trzydzieści na trzydzieści, taka kosteczka. Yy, dobra. Na dno, na dno wysypię troszkę bakterii N-Life. Ok. Troszkę bakterii, nie będę szalał. Yy, I teraz to po prostu przykryję tym naszym właśnie yy, podłożem. Ok, więc podłoże mamy już tutaj w baniaczku wsypane. Teraz czas na filtr. A filterek jaki wrzucimy, to będzie Edget Jumbo. Edget Jumbo wyląduje tutaj w akwarium. Nie no, żart, nie? Swoją drogą jestem ciekaw, jakby takie krewetkarium się sprawdzało, nie? Mała kostka trzydzieści trzydzieści na trzydzieści i po środku niej taki potężny Edget Jumbo. No ale to nie. Takiego filterka nie damy. Do naszej kosteczki, jak pewnie możecie się domyślać, E, trafi Udżet. Udżet trójeczka, też jeden z moich bardziej ulubianych filtrów. Tutaj gdzieś zaraz będę musiał zorganizować kawałek, kawałek jakiegoś mchu. Gdzieś tam miałem ostatnio troszkę Flamosa. Także wrzucę tutaj trochę mchu. No i tyle, nie? Nie będę tutaj szalał jakoś super. Jeszcze nie wiem, jakie neokardiny tutaj bym chciał. Może bardziej przeselekcjonuję swoje bloodmery, zobaczymy. Na razie takie akwarium będzie zalane. Trafi, trafi do mojej kanciapy i niech tam sobie filterek pracuje. A co tutaj dojdzie, to, to, to mówię, no, to zobaczymy, nie? Mówię, podłoże, podłoże bardzo fajne i, i niedrogie, nie? Jak mogliście zobaczyć, w ogóle nie barwi, nie brudzi, nie ma żadnego syfu, nie trzeba płukać tego kilkakrotnie. Zachowuje się zupełnie jak podłoże Dennerle, nie? Yy, no. Yy, a to podłoże zostawimy sobie, sobie na zaś. Także to tyle. Zbiorniczek teraz będzie zalany wodą z kranu. I niech sobie tam popracuje. I, i co jakiś czas, jak będę robił podmianę, to będę dodawał wody dojrzałej i później się zastanowię, co z krewetkami, nie? Decyzja, decyzja została podjęta. Trafiły tutaj krewetki, krewetki yellow w liczbie dwudziestu, dwudziestu trzech sztuk. Na początek, na początek wydaje mi się, że to w zupełności wystarczy. Krewetki szybko się rozmnożą, także, także będzie dobrze. Podłoże, no jak, jak mówiłem, kupione w Trzmielu we Wrocławiu na ulicy Rogowskiej. Bardzo tanie, ale po prostu rewelacyjne podłoże, nie? Rewelacyjne podłoże. Śmiało może konkurować z podłożem, z podłożem Dennerle. Jestem naprawdę z niego mega, mega zadowolony. Nie brudzi, nie trzeba płukać. No po prostu naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobre podłoże. Jestem z niego mega, mega zadowolony. Zbiorniczek dla Neocaridin Yellow wygląda tak. Jak już mówiłem, filterek Udżet trójeczka. Jakieś tam ceramiczne coś, troszeczkę Flamosa. I to wszystko. Także tak się prezentuje to akwarium. Już dojrzałe, z krewetkami. Także tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. I jak film się podobał, to jak zwykle łapka w górę. Cześć, cześć.